Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Mamy już październik. Czy to widać? Październik. I przygotowałem mały konkurs, właściwie to nagrodę na konkurs. Są to perfumy z serii Classic. To są męskie, Boston lub damskie, jeżeli wygra kobieta, Santorini. I po prostu wystarczy, że kanał osiągnie 100 subskrypcji i zrobię losowanie. Jedna butelka będzie losowana perfum. Jeżeli wygra mężczyzna, to będzie Boston. Jeżeli wygra kobieta, to będzie Santorini. Także zapraszam do subskrypcji kanału mojego i do udziału w konkursie, który niebawem, niebawem, a mianowicie wtedy, kiedy osiągnie mój kanał 100 subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.